Zderzyły się dwa wały drogowe, czyli te pojazdy, które poruszają się z prędkością żółwia i kierowcy rozmawiają między sobą. Ej, jak to możliwe, że te wały się zderzyły? A ten drugi mówi, wiesz co, tego się nie da opisać. To był moment. Kończymy rekolekcję i zastanawiam się, jak to się stało, że to był moment. Tak szybko to przeminęło. Pierwszego dnia zastanawialiśmy się nad tym, co jest istotą tego, kim jest Bóg i tego, kim my jesteśmy. Bóg jest miłością, a my stworzeni na Jego obraz i podobieństwo jesteśmy kimś kochanym. Przyglądaliśmy temu, jak Bóg nas kocha. Drugiego dnia patrzyliśmy, jak ta miłość, której się uczymy od Boga, wyraża się w sytuacjach skrajnych, najtrudniejszych. Co to znaczy, że miłość, której uczy nas Pan Bóg, jest miłością mądrą. Więc drugiego dnia to była istota tego, jak radzić sobie w trudnych i najtrudniejszych sytuacjach międzyludzkich. A dziś chcemy spojrzeć na istotę Ewangelii, istotę życia chrześcijańskiego, istotę życia ludzkiego po grzechu pierworodnym. I niektórzy są przekonani, że tą istotą jest walka. I to jest bardzo proste przekonanie i bardzo łatwe przekonanie, bo nic tak ludzi nie jednoczy, jak wspólny wróg. I nie ma nic łatwiejszego, niż ulec pokusie, że zło jest poza nami, że granica zła przebiega między mną a moim wrogiem, bo to zwalnia mnie z nawrócenia, zwalnia mnie z odkrycia, że w moim sercu może być coś do uzdrowienia, do uwolnienia, do tego, żeby Pan Bóg coś w moim sercu zbawił. Łatwo jest właśnie nazwać wroga kogoś drugiego, znaleźć zagrożenie na zewnątrz, nazwać go wrogiem i wtedy jestem spokojny, bo ja jestem po tej, w cudzysłowie, dobrej stronie mocy. Oczywiście walka duchowa istnieje, walka modlitwy, walka z pokusami, walka z własnym egoizmem. Tak, ale walka jest elementem życia chrześcijańskiego, nie istotą. Istotę widzimy tutaj. Krzyż Jezusa Chrystusa, a mówiąc dokładniej, precyzyjnie, Jezus ukrzyżowany i zmartwychwstały. Pionowa belka pokazuje nam istotę chrześcijaństwa, czyli pojednanie nieba z ziemią, pojednanie Boga z człowiekiem. A pozioma belka wskazuje na pojednanie międzyludzkie, pojednanie w relacjach. Kiedy Adam i Ewa zerwali więź z Bogiem, zabrakło pojednania z Bogiem, skutkiem tego były dramaty międzyludzkie.
I to, czego my dzisiaj potrzebujemy, to wracać do tej istoty, do pojednania. Do pojednania z Bogiem, z samym sobą i z drugim człowiekiem. No to po kolei. Na czym polega pojednanie z Bogiem? Na uznaniu, że Ty, Boże, zawsze i we wszystkim masz rację. Że przykazania, że Ewangelia to jest coś najmądrzejszego i ja nic mądrzejszego nie wymyślę. Można być przekonanym, że przykazania, że prawo moralne to nie istnieje, nie działa. Lewis, autor opowieści z Narnii, w takiej bardzo ciekawej książce Chrześcijaństwo po prostu mówi o tym, że jeżeli ktoś jest przekonany, że przykazania i prawo moralne to jest przeżytek, to nie działa, nadaje się do tego, żeby wyrzucić to do kosza, to mówi, że taka osoba jest podobna do osoby, która chce nam powiedzieć, że grawitacja nie istnieje. Ja mówię, że grawitacja istnieje i działa, a mój rozmówca może mówić, że grawitacja nie istnieje i nie działa i mnie przekonywać, że ja mam swoją prawdę, ty masz swoją prawdę, wszystko jest okej, każdy ma swoją prawdę, każda prawda jest równorzędna. To, gdzie jest prawda, weryfikuje twarda rzeczywistość. Więc wystarczy zderzyć się z tą rzeczywistością, czyli na przykład wyskoczyć przez okno i spróbować uwierzyć, że moje subiektywne przekonanie, że grawitacja nie istnieje, niech to moje subiektywne przekonanie zatrzyma mnie w powietrzu. No nie zatrzyma, doświadczę działania grawitacji i zderzając się z ziemią, zderzę się z faktem, że grawitacja istnieje, że istnieje jakaś twarda rzeczywistość bardzo konkretna. Więc przykazania, prawo moralne, Ewangelia, prawda Ewangelii to są fakty, to jest istota życia. I nic mądrzejszego nie wymyślę. I jeżeli łamię przykazania, jeżeli sprzeciwiam się prawdzie Ewangelii, to doświadczę skutków tego w moim życiu, chociażby w tym, że będę miał bałagan w życiu, w relacjach, w sumieniu, w sercu, w umyśle. Więc pojednać się z Bogiem to uznać: Ty, Boże, i Twoje przykazania, i Twoja Ewangelia, Ty, Boże, masz we wszystkim i zawsze rację, nawet wtedy, kiedy ja do końca Twoich racji dzisiaj jeszcze nie rozumiem, kiedy ja potrzebuję do Twojej prawdy jeszcze dorosnąć. Na czym polega pojednanie z samym sobą i dlaczego w tej kolejności? Dlatego, że kochamy bliźniego jak siebie samego.
Więc jeżeli będę na siebie wyzywał, a ty głupku taki owaki, to później będę wyzywał na bliźniego jak na siebie samego. Jeżeli sam dla siebie będę agresywny, to później będę agresywny dla bliźniego jak dla siebie samego. Dlatego potrzebujemy pojednania też z samym sobą. Kiedy doświadczywszy pojednania z Bogiem, Bożego miłosierdzia, Bożej miłości w sakramencie pokuty i pojednania, odchodzę od kratek konfesjonału, to w drugiej kolejności potrzebuję pojednania z samym sobą, czyli przebaczenia sobie dawnych czynów, dawnych grzechów. Pewnego razu do księdza przychodzi pewna pani i mówi, że widzi się, że rozmawia z Bogiem, że spotyka Boga twarzą w twarz. Ksiądz potraktował ją życzliwie, ale jednocześnie chciał to zweryfikować. Naprawdę pani rozmawia tak z Bogiem z twarzą w twarz? Naprawdę. To niech pani go następnym razem spyta o moje dawne grzechy. Dobrze, proszę księdza. Za tydzień przychodzi i mówi, że znowu widziała Boga, rozmawiała z nim twarzą w twarz. I ksiądz się pyta, a pytała pani o moje dawne grzechy? Oczywiście. I on już tak zaczął drżeć. No i co Pan Bóg powiedział? Powiedział, że nie pamięta. Skoro Pan Bóg nie pamięta twoich grzechów, to ty też nie pamiętaj. Skoro Pan Bóg nie rozpamiętuje twojej przeszłości, to ty też nie rozpamiętuj. Oczywiście, to jest bardzo ważna zasada. Przebaczamy sobie to, co było, ale wyciągamy z tego wnioski na tu i teraz. Bo błędem by było, gdybyśmy sobie przebaczali to, co było, teraz dalej postępowali źle, naiwnie, głupio. Wyciągamy wnioski ze złych czynów grzesznych, ze złych decyzji i wyborów. Ale przebaczamy sobie to, co było i już do tego nie wracamy. Być może dlatego niektóre grzechy jeszcze do nas wracają, gdzieś tam nam krążą z tyłu głowy, bo sami siebie biczujemy za te grzechy. Czyli przebaczyć sobie, już do tego nie wracać. I jedna bardzo ważna, można powiedzieć, żelazna zasada, przyjmijmy ją na całe życie, że obecnym stanem sumienia mierzę tylko obecne czyny. I jeżeli obecnym stanem sumienia będę mierzył dawne czyny, to się zadręczę. Niepotrzebnie. Bo wtedy, kiedy kiedyś coś robiłem, miałem mniejszą wewnętrzną wolność, mniejszą świadomość, mniejszą dojrzałość, mniej wrażliwe sumienie. A czasami nawet jest tak, że nawet nie wiedzieliśmy, że robimy coś, co jest złem, że coś, co jest grzechem.
Więc niektóre czyny w sensie ścisłym nawet nie były grzechami, bo grzech to jest bolesna świadomość, że czyniąc zło, ranię nie tylko siebie bliźniego, ale ranię też Boga. Więc ja dopiero dzisiaj wiem, że kiedyś raniłem Boga, ale wtedy nie miałem świadomości, co robię. Pan Jezus mówi, przebaczam, przebacz Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Więc obecnym sumieniem nie mierzę dawnych czynów, dawnych grzechów. No dobrze, i teraz na czym polega pojednanie z drugim człowiekiem? I tutaj na początku potrzebujemy mocnego rozróżnienia, że to co innego jest przebaczenie, a co innego jest pojednanie. Oczywiście pojednanie może i zawiera w sobie przebaczenie, ale do przebaczenia wystarczy jedna osoba, a do pojednania są potrzebne dwie osoby. Kiedy przebaczam, to jest moja decyzja, a żeby doszło do pojednania, to są potrzebne dwie strony. Czasami mamy taki problem z jak rozumieć Jezusa, kiedy On mówi, kiedy przychodzisz do ołtarza, kiedy dar swój ofiarujesz, a masz coś przeciwko swojemu bratu, idź, pojednaj się ze swoim bratem, a później przyjdź i dar swój ofiaruj. To wszystko zależy od tego, jaka jest sytuacja. Jeżeli to ja skrzywdziłem i mam coś do przeproszenia i naprawienia, to tak, to mam to zrobić i wtedy przyjść i dar swój ofiarować. Ale byłoby czymś zupełnie dziwnym i pomylonym, gdyby się okazało, że jestem z kimś w trudnej relacji, skonfliktowanej z takiego powodu, że ktoś mnie krzywdzi, bo coś mu się tam uwidziało, pomyślało dziwnie. Ja mam czyste sumienie, ktoś mnie krzywdzi i dlatego niemożliwe jest piękna, harmonijna relacja i sobie myślę, to chyba nie mogę przyjść do ołtarza, dar ofiarować, czy przyjąć Komunii Świętej, bo mam jakąś relację, która jest trudna. No nie. Jeżeli coś ja zrobiłem, to mam rzeczywiście to naprawić. A jeżeli po drugiej stronie jest ta sprawa, no to mnie nie może zatrzymać w przyjściu do tego, żeby karmić się ciałem Chrystusa. Jeżeli jest taka sytuacja, że obydwoje się z kimś poraniliśmy, no to to, co ja mogę zrobić, to przeprosić i starać się naprawić winę. Jeżeli druga osoba zrobi to samo, to mamy pojednanie, mamy wielkie święto. Ale może być tak, że ta druga osoba nie chce tego. Ale skoro nie chce, trudno, ja zrobiłem co mogłem, idę z podniesioną głową.
Ksiądz Marek Dziewiecki spotkał kiedyś pewną nastolatkę, która opowiadała mu z płaczem wielkim i pytała, czy jeżeli ona została skrzywdzona i ten, kto ją skrzywdził, przyszedł, przeprosił, stara się naprawić winę, czy ona powinna przebaczyć, ale tak płakała, że on sobie myślał sobie, Boże, dziewczyno, co oni ci zrobili? I pod wpływem tych emocji chciał zmienić nauczanie i chciał powiedzieć, nie, absolutnie, nie musisz przebaczać, nie ma takiej potrzeby, w ogóle zapomnij o przebaczaniu. Skoro krzywda była tak duża, to zapomnij o przebaczeniu. Tak miał ochotę powiedzieć. Ale w pewnym momencie coś go trzasnęło, przyszła taka myśl, Marek, ale ty masz mówić prawdę, a nie dać się nosić emocjom. I powiedział tak. Tak, jeśli ten, kto cię skrzywdził, przeprasza i naprawia winę, dobrze by było przebaczyć, powinno się przebaczyć. I ona wtedy przestała płakać, otarła łzy, podniosła głowę, uśmiechnęła się. Dziękuję księdzu, bo to ja jestem tą, która skrzywdziła, bo to ja przepraszam, naprawiam winę, a ta druga osoba nie chce mi przebaczyć. Ale ja już wiem, że zrobiłam co mogłam i już się tą sytuacją nie zadręczam. A co w sytuacji, kiedy ktoś nas krzywdzi? Tu jest bardzo ważne, że pierwszym krokiem przebaczenia wobec krzywdziciela, który nas krzywdzi, nie jest przebaczenie, tylko obrona. Dopóki jestem na ringu i bokser wybija mi zęby, ja nie będę myślał o przebaczaniu. Ja będę myślał o tym, jak się obronić. Pierwszym krokiem przebaczenia jest obrona i dopiero później, kiedy się obroniłem, mogę podjąć decyzję o przebaczeniu. Decyzja to jest akt woli i nie przejmujemy się, że emocje będą różne, że emocje będą szaleć, mają prawo. One po coś są, są jakąś ważną informacją. I po tym drugim kroku, czyli decyzja przebaczenia, jest trzeci krok, czyli proces przebaczenia. To jest proces uzdrawiania serca i on może trwać miesiące, a nawet lata. To wszystko zależy od tego, kto ranił, jak długo ranił, w jaki sposób ranił, jaka była moja sytuacja, jaka była moja odporność na zranienia, jakie miałem wsparcie albo nie miałem wsparcia bliskich osób. Więc proces przebaczenia jest właśnie tym długotrwałym procesem uzdrawiania serca i tutaj potrzeba bardzo często dwóch takich rzeczywistości. Po pierwsze, doświadczenia miłości, że jest ktoś, kto mnie niesamowicie kocha, czyli Pan Bóg, doświadczenie Jego miłości, doświadczenie tego przebaczenia Bożego, a drugie, Odzyskanie kontaktu z własną złością, agresją. Bo kiedy ktoś nas krzywdzi, to złość, agresja nas informuje, że ktoś przekracza nasze granice. Złość i agresja jest bardzo często dla stawiania granic i dla obrony. I motywuje nas, żebyśmy się bronili. Ale są takie sytuacje, zwłaszcza kiedy byliśmy dziećmi, nie wiedzieliśmy, że możemy się bronić, nie wiedzieliśmy, jak się bronić. Rodziła się złość, agresja jako siła dla obrony, a my nie potrafiliśmy się bronić, ale ta złość i agresja się rodziła. No to co robiliśmy? Tłumiliśmy ją i robiła się tak zwana implozja, wybuchy w środku. No i niejednokrotnie jest taka sytuacja, że absolutnie niewinne dziecko, bo dzieci krzywdzone zawsze są niewinne, krzywdzone przez dorosłych, że niewinne dziecko czuje współwinę, obwinia się za to, co się stało. I to są rzeczy do ponazywania. Jezus mówi, poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. Więc potrzeba często też zaufanej osobie opowiedzieć o tej całej sytuacji albo napisać list do krzywdziciela. Niekoniecznie może tego listu nie wysyłać, ale nazwać. To jest krzywdziciel, ja jestem osobą skrzywdzoną. Ja jestem niewinny, tutaj jest wina. Nazwanie problemu już jest połową jego rozwiązania. Kiedy Jezus wyrzucał demony, to najpierw ich pytał o imię. I kiedy już było to nazwane, po imieniu je wyrzucał. Więc to jest bardzo ważne. Trzeba pewne sprawy ponazywać, określić, wypowiedzieć, też wypowiedzieć i wyrzucić to, co leży nam wiele lat na wątrobie. I pamiętajmy, że kiedy dziewczynka się złości, to nie jest zła. Ona czuje złość, ale nie jest zła. Pamiętajmy, że chłopcy mogą płakać. I to jest dobrze się wypłakać. I mężczyźni mogą płakać. To jest dobrze pewne sprawy wypłakać. I tutaj jeszcze jedna szalenie ważna sprawa. Nie wolno nikogo zmuszać do przebaczenia. To jest taki fajny filmik w internecie. Pani Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi jedzie samochodem z panem Filipem i krzyczy na niego: przebacz! I on taki przestraszony chce tam jej powiedzieć, że przebacza. Stop, przepraszam, zaraz będziesz przepraszał, teraz ja mówię przebacz, mam dość twojego nieprzebaczania. I tak i ruga to go tam, nie, w ogóle on przestraszony chce przeprosić, a ona w ogóle nie pozwala mu dojść do słowa przebacz i tak dalej. To jest tak Trochę komiczna sytuacja, ale to tak pół żartem, pół serio. Nie wolno nam nikogo zmuszać do przebaczania, bo potrzebujemy te osoby, które mają coś do przebaczenia, potrzebują wsparcia. Potrzebują, jeżeli są krzywdzone, żebyśmy pomogli im się bronić. Potrzebują towarzyszenia, żebyśmy towarzyszyli im w tym, kiedy dojrzeją do decyzji przebaczenia i towarzyszenia im w tym procesie przebaczania, czyli procesie uzdrawiania. Ale możemy osobę skrzywdzoną jeszcze dokrzywdzić, kiedy osoba jest naprawdę głęboko skrzywdzona i ma naprawdę poważne problemy z przebaczeniem, a my ją jeszcze dokrzywdzamy, musisz przebaczyć i tak dalej. To wtedy ona jeszcze bardziej się czuje winna, chociaż jest niewinna często, niewinna, ale jeszcze dorzucamy niewinna, czuje się winna, choć nie powinna. No. I my ją jeszcze dokładamy kolejną winę, czyli że czuje się jeszcze winna, bo my ją zmuszamy do przebaczenia, ona nie potrafi przebaczyć. No, kończymy. Chciałoby się jeszcze dłużej w tych rekolekcjach trwać, ale na koniec chciałbym powiedzieć dwie rzeczy. Jedna to taka, jeżeli ktoś chciałby wrócić do tych treści, które tutaj były mówione, to można do nich wrócić. Na kanale, na YouTubie wystarczy wpisać moje imię i nazwisko, czyli Mariusz Turczyński, i tam można znaleźć nagranie z tych rekolekcji. Są tam też nagrywane katechezy dla dorosłych, te katechezy środowe. Zapraszamy też na żywo. Jutro po mszy o godzinie 18 będzie katecheza Pismo Święte, litera, Słowo Boże, litera czy duch. Więc zachęcam na żywo, ale też można te poprzednie katechezy wysłuchać. I na koniec chciałbym powiedzieć o dwóch wielkich pragnieniach Jezusa. To są pragnienia Jezusa względem Ciebie, siostro i bracie. To są pragnienia Jezusa o Tobie. Pan Jezus mówi: przyszedłem, aby moje owce miały życie i miały je w obfitości. I kiedy mówi apostołom i też nam, żebyśmy byli jak gałązka zaszczepiona w Nim, w krzewie winnym, to podsumowuję to: i to wam powiedziałem, aby moja radość w was była i aby wasza radość była pełna.